Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind.
Cześć, dzisiaj jest intensywny dzień. Um, nie wiem, czy mi się uda coś nagrać na vlogmasa, ale mam jeszcze w zanadrzu outboxing, więc Wam wstawię um, kilka filmików outboxingu, więc do zobaczenia, mam nadzieję, że Wam się spodoba i łapki w górę zostawiamy. Uuu. Bardzo szybko ciemno się robi, już o szesnastej. E, skończyłam robienie w sumie drzewa. Teraz idę dać owies klaczom. No i zmontuję Wam ten filmik na komputerze. E, więc do zobaczenia później. Idziemy zanieść Winicjuszowi kolację. Jest zimno, ciemno i w ogóle. W sumie to dzisiaj na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Postaram się jutro nagrać Wam jeszcze jakiś vlogmas, jak się uda. No i do zobaczenia i zostawcie łapki w górę i subskrypcję.